Cześć i czołem! Witajcie w A S M R. Dziś do Was przychodzę ze specjalną paczką. Odpakujemy sobie nowy mikrofon Yeti X. Także zróbmy to, bo na to czekaliście i ja też bardzo. Mamy przyrząd, więc zobaczymy, czy będzie jakaś różnica w dźwięku. Patrzcie na to. Ma taką folię. O, ja cię kręcę. Ja. Rozpakujmy go, co tam ma w środku. Ja cię, ale się jaram. Ale... Oh my god. Żeby nie rozwalić pudełka, z której to strony. Czekajcie. Jezus. Oh my god. Dobra. A, tu ma jeszcze zapięcie. Trzeba to rozwalić delikatnie. Trzeba delikatnie to otwierać. Patrzcie. Mamy kabel. Dla miłośników styropianu. Oh my god, mamy tutaj takiego instrukcję. Ale wielki. Oh my god. O jaki, jaki ciężki, on chyba z kilogram, jak nie więcej waży. Jezus, patrzcie, ja wam pokażę różnicę. Coś mi tu spadło. Patrz, ja pierdolę, Patrzcie, jaki on wielki. Patrzcie. Jaka różnica, widzicie to? Widzicie to, jaka jest różnica? Oh my god. No to co? Podłączamy. Ja pikole, ale kolos. O, nie spodziewałam się, że on jest taki wielki. Tu mamy, kochanie, regulację, że możemy sobie, żeby był stabilny, aczkolwiek nie widzę, żeby był stabilny. Kurczaki. Dobra, chyba to jest tak, że musi być tak. Tu sobie pokrętłem robimy, więc przełączamy. Jo, ale akcja. Wow. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Czekajcie, podłączymy słuchawki. Oh my god, ale wielki. O matko święta. Strasznie wielki. Zaraz sprawdzimy sobie tutaj wszystkie tryby, jakie ma. Wow, mamy podłączone słuchawki. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Siemaneczko. Dobra, tu chyba jest to mój odsłuch, tak. Mamy odsłuch tutaj. Dobra, albo chyba żeby... Dobra, czekajcie, bo ja tu muszę się nauczyć. To jest na wyciszenie. Dobra, tu mamy... Będziemy często używać, czyli że tylko z tej strony jest i tutaj mnie słychać i nie słychać. Dobra, lecimy z drugim. Tutaj mnie będzie chyba słychać dookoła, ale fajny efekt. Ja pikole, jaram się. A, już się nie mogę doczekać A S M R. Lecimy z kolejnym. Dobra, dajcie znać, z którym będzie najlepiej słychać, ale powiem wam, no jest mega duży. Jak możecie tutaj zauważyć, no po prostu to jest dwa razy tyle i pewnie dookoła zaraz będzie wszystko słychać, czyli moją lodówkę i wszystko, wszystko. Dobra. I ostatni tryb. Powiem wam tak, że nie słyszę jakby różnicy, ale chyba tu. Nie wiem, co to jest za efekt. Czekajcie, ja to ściszę chyba dla siebie. Dobra, bo tu niby jest taki, yy, że ja słyszę, jak głośno mówię. Muszę jeszcze poczytać yy, Muszę poczytać tutaj instrukcję, jak to wszystko wygląda, ale... Jest kolos, jest kolos. A tu ma cztery czy trzy, czekajcie, ciach. To jest ogólna, bo tu widać, że jest nie. To jest to, że ja mówię z tej strony. Jednocześnie, czyli jak będę z kimś rozmawiać, to będzie słychać. Tu. Aha. Trochę tu słychać i trochę tu słychać. Nie, tu już nic nie słychać, więc tu będzie bardziej słychać tak na środek jakby, że tylko mnie tu łapie. I zobaczymy. Tu jest to ogólna, czyli tu wszystko łapie dookoła, mi się wydaje. Ciekawe. No i dobra. Nie wiem, co to jest za tryb. Jakieś serduszko, muszę o tym poczytać. Także dajcie znać, na którym najlepiej słychać, ale myślę, że tutaj używać tego, tego trybu, żeby było mnie tylko słychać z tej strony, czy z tej strony, czy z tej strony mnie już nie słychać. Dobra, zróbmy sobie może jakieś wyzwalacze i stwierdzicie, z którym najlepiej słychać, co? Dobra, zróbmy sobie jako pierwsze takie serduszko. Jaram się. Dobra, zrobimy sobie tutaj teraz może folię. Teraz zróbmy sobie szczotę. Ale się jaram, jest mega wielki. Oh my god. Dobra, i ostatni. Zrobimy sobie rekinka. Jeszcze będę musiała tutaj poustawiać. Ale coś czuję, że będzie mega słyszalne.
O, i jedzie karetka jeszcze, ciekawe jak to będzie słychać. Także dajcie znać, z którym tutaj efektem było najlepiej dla Was słyszalne. Także jaram się. I będziemy, będziemy tutaj, będziemy tutaj testować i robić, także zapraszam na moje live na TikToku. Tutaj Wam się wyświetli moja nazwa. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, by być na bieżąco, rzucić dzwoneczek. No i co? Do następnego razu. Jeśli pod ostatnim filmem z A S M R będzie pięćdziesiąt lajków, robimy dłużej te wyzwalacze, które były tutaj dzisiaj. Także zostało nam chyba tylko cztery lajki, więc czym szybciej zrobicie, tym lepiej. Więc mam nadzieję, że jest to mega słyszalna różnica. I co? Do zobaczyska. Dziękuję za uwagę. Pa!